Konferencji prasowej. W zasadzie do kandydata na prezydenta miasta Białegostoku, pana Henryka Dębowskiego, wraz z kandydatami do Rady Miasta z okręgu numer cztery, jak również do Sejmiku Województwa Podlaskiego. Miejsce spotkania jest nieprzypadkowe, gdyż od ponad dwunastu lat mieszkańcy osiedla Leśnej Doliny, jak i również Starosielc, bardzo czekają na inwestycję, która ma się tutaj odbyć, a dotyczy ona między innymi tego przejazdu kolejowego. Przejazd kolejowy ten dzieli osiedle Starosielce na dwie części. Dojazd tutaj jest od ulicy Popiełuszki, bądź też od osiedla Zielone Wzgórza przez ulicę Klepacką. Jest to duże utrudnienie, gdyż same osiedle Starosielce bardzo się zmieniło pod względem zasobności mieszkańców, jak również ich tutaj zamieszkiwania. Pobliskie miejscowości, a zwłaszcza mam na myśli tutaj Porosły, znajdujące się około trzy cztery kilometrów, bardzo mocno się rozrastają. Powstaje tam ogromne osiedle mieszkaniowe, które ma liczyć docelowo ponad dziesięć tysięcy mieszkańców. W godzinach szczytu, porannych czy też popołudniowych godzinach, jest tu duże natężenie ruchu, tworzą się gigantyczne korki, jest to duże utrudnienie do przemieszczania się dla mieszkańców. Mieszkańcy sygnalizują w różnych ankietach, czy, czy też podczas różnych spotkań, że jest duża konieczność udrożnienia tego przejazdu, jak również lepszego skomunikowania tej części miasta z pozostałymi osiedlami, jak również centrum miasta. Cieszymy się bardzo, że ta inwestycja powstanie. Chciałem przypomnieć, że przejazd zostanie zlikwidowany, a zastąpi go bezkolizyjne dwupoziomowe skrzyżowanie. Planowany wiadukt kolejowy zapewni możliwość poprowadzenia ruchu samochodowego. Planowany wiadukt kolejowy zapewni możliwość prowadzenia ruchu samochodowego pieszych pod torami linii kolejowych Białystok-Ełk. Decyzję chciałabym przypomnieć. Finansowanie tej inwestycji zapewnił rząd Prawa i Sprawiedliwości w ramach budowy kolejnego odcinka Rail Baltica. Projekt zakłada wybudowanie wiaduktu o konstrukcji ramowej żelbetonowej w pobliżu wiaduktu. Zlokalizowany zostanie ciąg pieszy zapewniający dojście do tunelu prowadzący na perony stacji Białystok Starosielce. Chciałabym również powiedzieć, że chcemy tutaj właśnie ze strony kandydatów, jak również prezydenta, nadzorować tą inwestycję, bo doświadczenie, które posiadamy, mówi o tym, że kontrola społeczna jest bardzo ważna. A do czego, na, na jakiej podstawie to twierdzę? Jeżeli tu się odbywała niedaleko inwestycja dotycząca obwodnicy zachodniej, trasy Niepodległości, w pierwotnym zarysie miała ona zupełnie inaczej wyglądać, ale dzięki działaniom I na wniosek mieszkańców radni zaapelowali do prezydenta i ten przebieg zupełnie się zmienił. Miało być tutaj wysokie ekrany akustyczne, które miały oddzielać mieszkańców od dziennego słońca. Bali się mieszkańcy też, że ich lokale stracą mocno na wartości. A dzięki tym działaniom dzisiaj mamy zupełnie inny kształt tej obwodnicy. Dlatego też jesteśmy tutaj, żeby to podkreślić, że będziemy zabiegać i pilnować tego, aby ta inwestycja w jak najlepszym kształcie została utworzona, przebiegała, jak było, żeby jak najmniej była też uciążliwa dla mieszkańców. Proszę też o zabranie tutaj pani Agnieszki. Chciałam powiedzieć kilka zdań.
Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Agnieszka Czynik-Woroszelak. Chciałabym też zwrócić uwagę na kolej miejską, która powinna być wykorzystana przy okazji tej inwestycji, zaplanowane dodatkowe przystanki autobusowe, dodatkowe przystanki kolejowe. Przy tak dużych inwestycjach powinno być to uwzględnione przynajmniej w planach rozbudowy przyszłościowych miasta Białegostoku. Jest jeszcze możliwość rozmowy z inwestorem. Oczywiście taką rozmowę powinno podjąć miasto na rzecz dobra mieszkańców. Dla mieszkańców Starosielc jest to duże udogodnienie, ponieważ jest infrastruktura kolejowa, którą można wykorzystać i powinny być te przystanki przystosowane, czyli drogi dojazdowe, ewentualna możliwość, jeżeli jest parkingów, przejścia bezpieczne i bliska lokalizacja przystanków autobusowych, to wygodnie przesiadek. Uważam, że też dobrym pomysłem jest jednorazowy bilet na wszystkie komunikacje miejskie, czyli na pociągi, na autobusy. Uważam, że to ułatwi bardzo mieszkańcom komunikację i dużo osób przesiądzie się z samochodów na komunikację miejską. Dziękuję bardzo.
Zabiorę teraz głos w imieniu kandydata na prezydenta pana Henryka Dębowskiego. Zostawił nam tu ściągę, <laughs> więc przeczytam, co miał do powiedzenia. Białystok stać na to, żeby mieć dro- dobre drogi, wiadukty kolejowe, ale nie musi się to odbywać kosztem mieszkańców. Zamierzam dopilnować, aby przebudowa wiaduktu nie odbywała się w całkowitym zamknięciu ulicy Popiełuszki, a wszystkie pozostałe drogi, ulica Ewa Latorska oraz ulica Niepodległości i Klepacka, nie były w tym czasie przebudowane, w czasie przebudowane, nie pozwalając ludziom dojechać do Starosielc. Ta inwestycja będzie realizowana przez lata, do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Nie może tak być, aby w tym czasie mieszkańcy Starosielc mieli zablokowaną jedną z najważniejszych dróg dojazdu. Jednocześnie deklaruję, że przeanalizują zmianę planów rewitalizacji Starosielc. Chcę, aby przy dworcu Białystok Starosielce powstały parkingi i lepsze niż obecnie drogi dojazdowe.
Jako prezydent zamierzam dopilnować, aby ten wiadukt był w pełni funkcjonalny. Przypominam, że w czasie budowy trasy Niepodległości nacisk radnych Prawa i Sprawiedliwości sprawił, że powstały dwupoziomowe skrzyżowanie, a obwodnica nie przecięła Starosielc, Zielonych Wzgórz i Leśnej Doliny, tak jak, to, jak tory kolejowe przecinają Starosielce. Jako prezydent zamierzam również uruchomić szybką kolej miejską. Miasto ustali zasady współpracy z P K P i, i zainwestuje w szynobusy, które pozwolą obcio-, od-, odciążyć centrum. Teraz pan Przemysław Sarosik zabierze głos.
Szanowni Państwo, wiele rzeczy, które tutaj możemy przebudować w ramach samych Starosielc, to wydatki sfinansowane z Gminnego Planu Rewitalizacji na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty trzydzieści cztery. W tym przewidziano wydanie sześciuset trzydziestu trzech milionów złotych. Z tych sześciuset trzydziestu trzech milionów złotych ponad połowa, bo trzysta, ponad trzysta milionów to są środki unijne, około stu czterech milionów to są środki krajowe, resztę dokłada miasto. Czy wiecie Państwo, jaka kwota jest przeznaczona na przebudowę tutaj Starosielc, które są od lat niedoinwestowane, jako dzielnica zawsze były traktowane gorzej niż pozostałe części? dwadzieścia dwa miliony złotych. Na przebudowę e, kilku niewielkich gruntowych dróg i utwardzenie ich, które rzeczywiście, przyznaję, wymagają utwardzenia, i położenie wodociągów w części willowej z, z tak zwanych starych Starosielc. To są dwie duże inwestycje. Poza tym wydano niewielkie środki na budowę, yy, przepraszam, na stworzenie łąk kwietnych, na stworzenie parków kieszonkowych i na renowację i poprawę parku przy ulicy Szkolnej. To są bardzo ważne inwestycje, ale chciałbym zwrócić uwagę, że w Białymstoku jest ulica Boboli, która wymaga poszerzenia, naprawienia chodników, być może ścieżek rowerowych. Jest ulica Nowosielska, która jest wyrzutem sumienia dla wszystkich mieszkańców, bo każdy, kto nią jeździ, wie, jak bardzo kręta i kłopotliwa jest ta ulica i tam należałoby również porządkować sprawę z parkingami, z chodnikiem, z, poprawić jakość tej drogi. Jest ulica Księdza Grzybowskiego, która również prosi się o, o naprawę i poprawienie. To jest ta część, która prowadzi do, do starej części Starosielc, do szkoły podstawowej, do cmentarza, który się tam znajduje, do cerkwi prawosławnej, tam gdzie często jeżdżą wierni z, te, z tej parafii. To te ulice wymagają przebudowy i jako radny chcę doprowadzić do sytuacji, że będziemy aneksowali i poprawiali gminny plan rewitalizacji. Te środki ciągle można ruszyć, te środki ciągle można jeszcze przeznaczyć, przesunąć. Chciałbym zaznaczyć, że Starosielce jest, jest jedną z kilku dzielnic podlegających rewitalizacji i biorąc pod uwagę Dwie przynajmniej dzielnice, które zostały potraktowane w tym zakresie priorytetowo, a więc centrum i Dojlidy, zostały tutaj ponownie po raz kolejny poszkodowane. Chciałbym, aby osiedle było, dzielnica była potraktowana w sposób właściwy. Od lat jest niedoinwestowana. Mieszka, urodziłem się w Starosielcach, mieszkałem tu prawie dwadzieścia lat, tu mieszka nadal moja rodzina, tu mieszkają, y, mieszka mój, mój brat. Jestem z tą dzielnicą związany uczuciowo, mieszka, chodziłem tu do szkoły, tu, tutaj są właśnie czasy mojego dzieciństwa. Wiele się zmieniło, ale niestety bardzo wiele zostało bez zmian. I nie są to zmiany, które patrzę sentymentalnie, raczej z pewnym poczuciem smutku. Chciałbym, aby Białystok się zmieniał, ale chciałbym, żeby nie zapominał o dzielnicach peryferyjnych, jakimi są właśnie Starosielce.
Teraz głos zabierze jeszcze pan Tomasz Matras.
Szanowni Państwo, to dobra wiadomość dla mieszkańców Starosielc, że dzięki rządom Prawa i Sprawiedliwości Starosielce dostaną nowoczesny, duży, wygodny wiadukt, który będzie tutaj służył dla mieszkańców i tych, którzy tu mieszkają, i tych, którzy przejeżdżają przez Starosielce. To bardzo ważne. Udało nam się, brałem w tym osobiście udział w różnych rozmowach jako wicewojewoda, udało nam się zadbać o takie szczegóły, nawet jak to, że przystanek kolejowy, który tu niedługo, niedaleko stąd znajduje się na Starosielcach, będzie przesunięty bliżej Leśnej Doliny, bliżej tej części miasta, żeby można było bardziej, żeby więcej mieszkańców mogło z niego korzystać. Ale proszę Państwa, bardzo ważne, że Starosielce przez lata, przez lata ze strony władz miasta no, były traktowane po macoszemu. Ja pamiętam, że już w dwa tysiące jedenastym roku składałem jako radny z tego okręgu wyborczego interpelację w sprawie uruchomienia dodatkowej komunikacji autobusowej, bo remontowana była ulica Meksykańska. I w trakcie remontu ulicy Meksykańskiej połowa tych Starosielc, które są za torami, zostały odcięte od komunikacji miejskiej. I trzeba było tam dodatkowej, dodatkowych autobusów, dodatkowych przystanków, bo ktoś w mieście, w P K M-ie o tym nie pomyślał. W dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym roku bardzo ważna, zabiegaliśmy o tą inwestycję tam po drugiej stronie przy wiadukcie, przy, przy Klepackiej, ale też mieszkańcy narzekali, że nie zadbano o właściwą komunikację w trakcie inwestycji. Teraz mamy niezmiernie ważną i potrzebną inwestycję, powtórzę, dzięki rządom Prawa i Sprawiedliwości będziemy tym się chwalić. Zadbajmy o to, żeby ta inwestycja była realizowana w taki sposób, żeby tu cały czas były możliwe przejazdy dla mieszkańców, żeby nie było tak, że przez kilka lat Starosielce będą zatkane. Wiemy, jak to zrobić i naprawdę da się to zrobić tak, żeby najlepsze, dobre inwestycje były realizowane w sposób przyjazny dla mieszkańców Starosielc i całego miasta.
Dziękujemy Państwu bardzo za poświęcony czas.
A to ja mam pytanie, czy już wiadomo, kiedy ta inwestycja tutaj ruszy? Jakieś konkretne daty?
Wiadukt zaplanowany jest do budowy w latach dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Tu inwestorem jest P K P, natomiast bardzo ważne, żeby miasto współpracowało z P K P, bo P K P zbuduje wiadukt, ale potrzebujemy przecież parkingów.
Drogowych.
Potrzebujemy parkingów, które są na, powinny powstać na terenie miejskim. Potrzebna jest synergia, współpraca inwestora, współpraca P K P i miasta. Jeżeli miasto będzie stać z założonymi rękama, nie będzie rozmawiało. Ja wierzę, że jakieś tam jakieś kanały komunikacji są. To nie jest to, że ja zarzucam, że nic nie robią, ale jeżeli zostanie to zaniedbane, jeżeli tak jak przy przystanku P K P tam koło Leśnej, przepraszam, koło Zielonych Wzgórz powstał przystanek, a nie powstały parkingi, nie powstały parkingi samochodowe, rowerowe, chodniki, to jest po stronie miasta.
P K P zbudowało perony, tak, nie było dojazdów, nie ma parkingu do dzisiaj, tak jest, tak. Mhm.
Potrzebna jest synergia. Wiemy, że P K P, no powtórzę, chwalimy się tym, dzięki rządom Prawa i Sprawiedliwości robi tą potrzebną inwestycję. Potrzebujemy jeszcze władz miasta, prezydenta miasta, który z tej samorządowej strony też będzie współpracować i dbać o tę inwestycję.
To była dobrze zrealizowana inwestycja.
Mhm, mhm.
Będziemy mogli się chwalić i dobrze korzystać z niej.
Pójdziemy tory tylko poglądać. Zamierzamy, żeby pilnować jednej rzeczy, żeby puste miasto nie było sparaliżowane po raz kolejny z tego korzystania.
Dobrze, a czemu nikt nie chce w ogóle rozmawiać z firmami, które są y, na terenie planowanej inwestycji? Bo ja reprezentuję tutaj firmę Uniwerstal
To też bardzo cenna uwaga.
Mhm.
i na przykład ja, dla mnie pier pierwszą rzeczą w ogóle kuriozalną to jest biuro projektowe z Krakowa. To są ludzie, którzy, do których się nie można dodzwonić, tylko przysyłają y, po kolei jakieś tam pisma, jakieś dziwne są odwierty, to są koszty niewyobrażalne.
Jakiegoś maila tego.
Przysłano też pismo, że bocznica zostanie zlikwidowana ze względu, żeby obniżyć koszty, bo będzie tunel krótszy. To jest, to jest raz. Yy, protestowaliśmy, okej, bocznica została. Teraz czemu nikt mojej propozycji nie chce uwzględniać?
Strona społeczna jest bardzo ważna.
Próbowałem rozmawiać z, z biurem projektowym, yy, tym z Warszawy, ale to jest tylko na telefon, że ja proponowałem, nie trzeba zabierać bocznicy, są tory obok, na ten tor można zrobić wyjazd. Byłoby dużo, dużo taniej niż ileś tam metrów tego wiaduktu. Czemu takiego głosu nikt nie chce uwzględnić w ogóle?
To bardzo prosimy też o takie skierowanie tych pana wniosku do nas, jako Rady czy przedstawicieli samorządu. My będziemy też w tej sprawie interweniować.
Wie pan, generalnie nacisk, nacisk ma sens, bo udało się w ten sposób uniknąć ekranów.
To dla mnie to jest, mówię, to jest ileś kosztów, miasto nie ma pieniędzy, rozumiem. Byłoby taniej, czemu nikt tego nie chce uwzględnić w ogóle głosu nas, firm tutaj istniejących?
Mo- mogę to powiedzieć?
Zapraszamy i czekamy na pańskie wnioski.
Do kogo to złożyć?
Do radnych Prawa i Sprawiedliwości przy mieście Białystok. Na przykład do przewodniczącego pana Henryka Dębowskiego.
I przez to nie chcę budynku odebrać, bo y, plany się zmieniają jak w kalejdoskopie. Raz zabierają, raz oddają, raz każą tylko burzyć, to tutaj troszeczkę zabierają.
No. No.
Nie, to trzeba uporządkować, usiąść do tego.
Ktoś za to bierze niepotrzebne pieniądze i to horrendalne pieniądze są.
Nie, to my się w pełni zgadzamy i muszą tu być uwzględnione też potrzeby przedsiębiorców.
Czy mo- Czy mogę,
W ogóle czemu, nie wiem, miasto nie chce rozmawiać.
Pani z P K P przegania pana z kamerą, widzę to.
Zapraszam, naprawdę. Może pan zapisać numer telefonu do mnie, umówimy się o spotkanie.
czy,
Poprosimy o takie spotkanie, żebyśmy usiedli w większym gronie i to
czy, czy mogę przemówić trochę?
Tu, tu, za, za momencik
też
Czy mogę przemówić
może.
przedstawili władzom miasta, bo wiem, że rozmowy mają sens.
od ludzi, od ludzi
Czasami na problem trzeba wiele aspektowo spojrzeć i z różnych stron i kilkukrotnie powtórzyć, że to jest potrzebne i że to przynosi obu
najniższej warstwy, bo
Ale to,
stronom korzyść.
to dzieje się naprawdę źle.
bo chodzi o to, że stawiam, że to jest przedsiębiorcy, którzy tutaj są yy, stawiani w takiej niepewności.
Ej,
Ja wiem, rozumiem.
Bo ja nie mogę, jeżeli dostałem, halo, panie Chyliński,
dzieje się bardzo źle. Nie.
Za chwilę, za moment. Po kolei.
są po prostu stawiani w niepewności. W tej chwili na przykład, żebym ja był pewny, że mi ta bocznica zostanie, mam, y, rozmawiam z firmami, zresztą to był czas, że y, to była jedyna bocznica w Białymstoku, działająca. I jest, chodzi o to, że ja mógłbym zatrudnić około sto
Chcę popra- poprawić sytuację w
Za moment.
pięćdziesiąt osób.
kraju.
Skończy.
No,
To jest naprawdę bardzo dużo w dzisiejszych czasach, gdzie naprawdę yy,
No, każda działalność jest bardzo cenna.
Głos przedsiębiorców jest.
zakłady padają, bo ja reprezentuję taką branżę akurat żniwną, wiem, jest ilość złomu ta się zmniejsza, po prostu zakłady padają.
bo ludzie niepełnosprawni
Wiele firm takich zaznajomionych, zaprzyjaźnionych też niestety ręce wyspadają, koszty pracy wzrosły, a jest pomysł na y, utworzenie iluś
poza granicami kraju.
Tutaj wszystkiego nie załatwimy, ale bardzo proszę zapisać numer telefonu.
tam, no.
W telefonie od razu. Pan puści strzałkę. Będziemy mieli bezpośrednio do pana kontakt. Zaprosimy pana na rozmowę i usiądziemy z konkretnymi wnioskami. Może też, jak pan mówi, ma pan konkretne rozwiązania, to będziemy tu ze swojej strony też o to wnioskować. sześćset sześćdziesiąt cztery jest z, kandydata, z kandydatami tutaj z województwa również.
Bo faktycznie myślę, że dużo ludzi w ogóle
Poprosimy o wsparcie.
Ja zaraz powiem, tylko poza kadrem, poza konferencją.
nie wie. Tak, że ta inwestycja startuje w tym miejscu, no.
Bardzo prosimy tutaj.
To jest y, nie tylko mój problem, ale też tutaj kilka firm
Nie, rozumiemy, jak najbardziej.
Wszystkie, wszyscy przedsiębiorcy, jak jeśli tu zostanie
jest bardzo zainteresowanych. I
Dziękujemy
zamknięty przejazd.
ja jako jak
pani Kosmo, dziękujemy.
Wszyscy będą